Bruno Jasieński wytruł całe miasto, wytruł cały Paryż, aby zbudować nową, lepszą rzeczywistość. Palę Paryż pokazała mi wszystkie ludzkie słabostki. Pokazała mi obojętność poszczególnych ludzi wobec idei. Pokazała mi, jak okrutny może być świat, który otacza nas i jak ludzie, którzy popadając w ekstremalne, niecodzienne sytuacje, całkowicie odmieniają swoje oblicze.
Bo serca nasze odważne! Nie można ich uciemiężyć! Śmierć! Nieważne! Życie! Nieważne! Zwyciężyć! Bo serca nasze odważne! Nie można ich uciemiężyć! Śmierć! Nieważne! Życie!
Początkowo wydawało mi się jeszcze kilka lat temu, że ja tak naprawdę wszystko rozumiem, a później z czasem okazało się, że zupełnie tak nie jest i że świat, który mnie zastał w wieku moich 20 lat, jest zupełnie inny niż taki, jaki sobie go wyobrażałem wcześniej. Kiedyś wierzyłem, że za pomocą pewnych przemian politycznych można dokonać cudu, można zupełnie zmienić oblicze świata, zmienić oblicze ziemi, odmienić człowieka. Wierzyłem, że można tego dokonać za pomocą dosyć intensywnej działalności politycznej, dzięki czemu można by było zbudować świat oparty na sprawiedliwości, równości, dzięki czemu można by było odejść od całego zła, które wytworzyło się na tym świecie. Wierzyłem w to tak długo, aż w pewnym momencie, gdy po raz kolejny zawiodłem się na poszczególnych grupach ludzi, w których pokładałem poważne nadzieje, i doszedłem do wniosku, że tak naprawdę to walczą tylko nieliczni, walczy tylko garstka. Po pewnym czasie większość z nich urodziła dzieci, założyła rodziny i w zasadzie gdy ja dalej się angażowałem w ruch, oni z reguły odpowiadali mi: ideologią Bachora nie nakarmisz. Ja patrzyłem cały czas na to i w pewnym momencie powiedziałem sobie: nie, ja tak nie chcę. Zacząłem dochodzić do dziwnych wniosków, wręcz paranoją się dla mnie stało.
To całe oblicze świata, który mnie otacza. Świat zbudowany na jednym potężnym Bogu, którym jest pieniądz. Zrozumiałem, że jest grupa ludzi, którzy chcą czegoś innego i szukają czegoś zupełnie innego. I tą grupą mieli stać się właśnie dla mnie i w ogóle taką grupą są artyści. Teraz jestem na etapie, gdy nachodzą mnie myśli o bezsensie działalności politycznej jako takiej i dochodzę do wniosku, że to właśnie twórcza i świeża, wspaniała działalność artystyczna może stworzyć te nowe jakości, które miałyby być sednem funkcjonowania nowej rzeczywistości. I tak właśnie jak i futuryści dochodzili do takich wniosków. Całe życie wychowywałem się na sztuce, całe życie wychowywałem się na muzyce. Grałem na skrzypcach. Mój ojciec jest wielkim, uznanym artystą, kompozytorem, muzykiem. Poświęcał mi zawsze bardzo dużo czasu i wiele sił i energii zostało we mnie włożone, tak abym uformował się jako wybitny artysta. Jednak ja nie zrealizowałem tych zamierzeń, ja nie zrealizowałem tych zamiarów rodziny, które miały spowodować to, że ja miałem wypłynąć na wyżyny sztuki, na wyżyny muzyki. <clears throat> Miałem osiągnąć wszystko, miałem osiągnąć wszystko. Ojciec mi powiedział, chcesz grać na skrzypcach, to graj, ale jak Dawid Ojstrach. Chcesz malować, maluj, jak Leonardo da Vinci. Chcesz kręcić filmy, to kręć, ale jak Stanley Kubrick. I powiedział mi to ojciec i powiedział, że pomoże mi. A ja nie byłem w stanie tak na dobrą sprawę podołać tym zamierzeniom, choć tak naprawdę byłem w stanie. Bo ja byłem w stanie temu podołać, ale ja temu po prostu nie podołałem.
W wielotysięcznych, stulicych miastach wychodzą codziennie tysiące gazet. Długie, czarne kolumny słów, wykrzykiwane głośno po wszystkich bulwarach. Piszą je mali, starsi ludzie w okularach. Nieprawda. Pisze je miasto. Scenografią tysiąca wypadków, rytmem, tętnem, krwią.
Teraz moja działalność nie ma już wymiaru jakiegoś politycznego,
Miesięczne aparaty, które słyszą puls świata za miliony mil, agencje Reutera, Hawasa, Paty.
Ma wymiar rewolucyjno-poetycki. No i działania WGR-u, walczącej grupy rewolucyjnej,
Cóż miażdżą kolbami twarz, chmur głowami, serca przez wyłom.
właśnie docelowo grupa ta miałaby stać się grupą artystyczną. Fascynuję się elektroniką od małego dziecka, jest to dla mnie jakaś magia. I magia rozchodzenia się fal radiowych w eterze. Od dziecka mnie fascynowała możliwość komunikowania się na odległość. W pewnym momencie zorientowałem się, że fala radiowa nigdy nie zanika i wyemitowana raz w przestrzeń, ona może być odebrana kiedyś tam daleko, nawet poza granicami naszej galaktyki. Bruno Jasieński w swojej książce Palę Paryż zbudował 7 nadajników o średniej mocy 500 kW każdy. I w momencie, gdy wymarłe miasto nagle ożyło, ono ożyło przez eter. I nagle okazało się, że Paryż ogarnął całą ziemię, ogarnął cały świat poprzez wszystkie te nadajniki radiowe, poprzez falę eteru, poprzez moc, poprzez pole wielkiej częstotliwości ogarnął cały świat, cały wszechświat.
Właśnie, bo one są sondażowe. Przyjęli.